Idę przetestować Fluffy Pancakes. Jestem idealna do tego, bo ja kocham naleśniki. Jest gdzieś tu, czy mi się wydaje? A jak nie będzie? To będzie tak jak z dubajską czekoladą. Szukałam, aż w końcu zrobiłam własną. No i niestety nie zrobię swoich pancakesów chyba. Nie wiem. No może powiem, co odpada. To nie, bo jest za dużo czekolady. No i co mam ci powiedzieć? Czekam, ja lubię, jak są puszyste te pancakes. Wow, że mi się udało tego nie strącić, to jest w ogóle szok i sukces. Ale zobaczcie, jakie to jest piękne, fioletowe, takie śliczne, ojej, ale ładne. O. Wygląda to, wygląda jedenaście na dziesięć. No jak ładnie pachnie. Jest kwiatek. Jest jaki, mm, Jezu, jak pachnie, naprawdę, zapach genialny. A zobaczcie, czy to ładnie pachnie. Też, no, ale za słodko. Papa, papa, jedź, jedź. Oby to było dobre, oby to było dobre, oby to było dobre, oby to było dobre, oby to było dobre. Mm. Ja chcę tu przychodzić częściej. A to zobaczymy. Porzeczki. Mm, ale kwaśne. A, to jest mascarpone, dobra. Jeju, dobre, bo to naprawdę nie jest słodkie. Zjem całe i nie będzie mi niedobrze. Ekstra. Zjadłam i polecam. Napiszcie w komentarzu, co jeszcze mogłabym przetestować.